No i dzisiaj Was przywita patelnia. Jestem właśnie po treningu, będę robił sobie śniadanko. Śniadanko moje to będzie omlet z jajek. Dzisiaj z 4, czasami z 6, czasami więcej. Ale niestety 4 mi tylko zostały. Także będzie dzisiaj z 4 jajek. Podpatrzyłem te omlety na jednym z kanałów, które oglądam, takich kamperowych. Tam taka Magda Boho, Madzia Boho właśnie omleta sobie robiła i tak myślę, kurczę, ja zacznę sobie jeść omlety na śniadanie, a szczególnie po treningu. Także jeszcze raz Was witam w mojej małej kuchni. Nie wiem jak wy, ale ja lubię dużo pieprzu. Dobra. Sól, jaką używam, to jest sól himalajska, przesypana do słoika po kawie. Himalajska, kłodawska. Czasami jeszcze taką czarną mam sól. Ona tak śmierdzi jajkiem. To jest sól taka siarkowa. Jakby też przesypana do słoika. Ona ma taki kolor ciemny. Bardzo dobra też sól. Masełko. Niech się sobie rozpuści. No, u mnie tak jak widać, o mała kuchnia, w ogóle małe mieszkanie. Może niedługo zabuduję balkon, to może chociaż część w okresie zimowym będę mógł wystawiać na zewnątrz owoców czy warzyw.
Kiedyś w ogóle jajek nie lubiłem. Nie jadłem przez długi okres. Dopiero gdzieś jak moja córka się urodziła w 2016 roku, dopiero zacząłem jeść jajka. Tak to nie trawiłem, że tak powiem, jajek. Na wymioty mnie zbierało. A teraz uwielbiam. No, kiedyś może jeszcze jako dziecko to zdarzało mi się kogiel-mogiel z chlebem w szklankę. Jajko się wbijało, sól, właśnie pieprz, mieszało się i kogiel-mogiel takie u nas było. Ja jestem z 82 rocznika, także ktoś może z tego samego rocznika, a nawet i starsi może też kogiel-mogiel taki pamiętają, albo inaczej było kogiel-mogiel robione. U nas tak to się nazywało. Dobra, patelnia z masełkiem rozgrzana. Jajeczko ląduje. Talerzyk do zmywarki. Dobra. O. A też oleje tłoczone. Kumpel oleje tłoczy. Ten jest rzepak. Tutaj jest len. Tłoczone na zimno. I jeszcze gdzieś mam olej z czarnuszki schowany. A, tutaj. I tutaj olej z czarnuszki. Niby lodówka duża, a i tak za mało miejsca. Dobra. Teraz weźmiemy sobie pomidorki. Do tego weźmiemy sobie grzyby. Jeden popsuty.
Jak u Was wygląda śniadanie? Jak u Was wyglądają śniadania? Może jest ktoś, kto trenuje, ćwiczy cokolwiek? Jak u Was wyglądają śniadania potreningowe? Dajcie znać. Jestem ciekawy, może coś mi podpowiecie. Ja co prawda przerwę miałem w treningach dosyć sporą. I jeszcze grzybki. Gdzie te moje grzyby się schowały? A, są na wierzchu, ślepy. Opienieczki nazbierane w tym roku. Opieńki i jeszcze będzie cebula. Cebulę jem codziennie. Zresztą lubię cebulę tak samo jak czosnek. Kiedyś kumpel nauczył mnie w warsztacie samochodowym, jak pracowałem. To była moja pierwsza praca w warsztacie samochodowym. Nauczył cebulę jeść jak jabłko i pić bimber. I od tamtej pory żadnej wódki sklepowej nie piję. Jeżeli już piję jakikolwiek alkohol, spożywam, to jest to właśnie bimber. Uda się przewrócić. Udało się. No i cebulkę mam jeszcze. Dobra. Jak omleta położę to wszystko, to sobie skroję. Jest na talerzu. Ale ładnie pachnie.
Zjem omleta i za jakąś, no może nie godzinę, ale pół godziny następny jakiś posiłek zjem z owoców. Właśnie banana, winogrona, kaki. Nie wiem, czy jecie, też bardzo dobry owoc. Dobra. O. I mój omlecik gotowy. Oczywiście cebulę i pomidory też wcisnę. Do tego grzybki. Opienieczki. Pyszne. Kasia robiła. Ja zbierałem, Kasia robiła. O. Także jeżeli będziecie jeść śniadanie, to smacznego Wam życzę. Trzymajcie się. Dzięki, że byliście ze mną podczas robienia tego mojego śniadanka potreningowego. Na razie, pa.